Widzowie. Przedstaw się.
No siema, widzowie, ja się nazywam użytkownik Bon. No to ja Nagrywam na TikToku i na 35 lajków.
Dzisiaj łowimy ryby.
O tu mój kolega przyjeżdża do mnie.
Łowimy ryby.
No i robimy specjał na 35 lajków. Może coś z fingerboardami, więc zostawcie lajka i subika i miłego oglądania.
Dzisiaj łowimy ryby. I mam nadzieję, że coś. Co to za śmieć? Nic nie bierz.
I do pieca. I do pieca.
<laughs> Co do pieca?
No i do pieca.
Ale kto do pieca?
I do pieca.
Ale co do pieca?
I do pieca.
Ryba? A no, ryba do pieca.
I do pieca.
Idę do pieca.
I do pieca.
No idę do pieca.
I do pieca.
No o co ci chodzi, że do pieca?
I do pieca.
No co?
I do pieca.
Co, że pieca?
I do pieca.
O co ci chodzi?
I do pieca.
Ile usmażyć tą rybę?
I do pieca.
Ale co, że i do pieca?
I do pieca.
Ale co i do pieca?
I do pieca.
No o co ci chodzi?
I do pieca.
Dobra, widzowie, już kończę odcinek, a w ogóle patrzcie, jaki tutaj znak jest. <laughs>
I do pieca.
Kończę odcinek, zostawcie lajka i suba i na.